Ogromny statek towarowy przypominający pływające miasto majestatycznie wpływa do tętniącego życiem portu. Jego przypłynięcie to zwieńczenie długiej podróży przez kontynenty, świadectwo współzależności naszego nowoczesnego świata. Wśród kontenerów i zgiełku pracy dokerów kryje się kluczowy element, który stanowi podstawę tego globalnego baletu dóbr i usług – dokumenty. Te pozornie zwyczajne kartki papieru, często niedoceniane, są krwią międzynarodowego handlu. To one przekształcają chaos globalnego handlu w zorganizowany i rozliczalny system. Bez nich płynny przepływ towarów zostałby sparaliżowany, pozostawiając firmy na lodzie, a konsumentów z pustymi rękami. Międzynarodowy handel opiera się na zaufaniu i weryfikacji. Firmy działające za granicą potrzebują pewności, że ich towary dotrą do odbiorcy w dobrym stanie i na czas. Z kolei kupujący potrzebują dowodu własności i szczegółowych informacji o kupowanych produktach. Właśnie tu uwidacznia się znaczenie dokumentów handlowych. Dokumenty te stanowią wiążące zapisy, dostarczając kluczowych dowodów transakcji i zapewniając rozliczalność w całym łańcuchu dostaw. Ułatwiają komunikację i przejrzystość między stronami oddzielonymi ogromnymi odległościami i różnymi językami. W centrum tego złożonego procesu dokumentacji leży list przewozowy konosament. To dokument o fundamentalnym znaczeniu, który odgrywa trzy kluczowe role. Po pierwsze, działa jako pokwitowanie wydane przez przewoźnika, potwierdzające, że towar został odebrany do przesyłki. Jest to niezbędne zarówno dla sprzedawcy, jako dowód przekazania, jak i dla kupującego, jako gwarancja, że jego zamówienie jest w drodze. Po drugie, list przewozowy służy jako umowa przewozu między nadawcą a przewoźnikiem, określająca warunki transportu, w tym trasę, miejsce docelowe i odpowiedzialność za towar. Ta prawomocna umowa chroni obie strony w przypadku sporów lub nieprzewidzianych okoliczności. Wreszcie list przewozowy działa jako dokument tytułu własności, co oznacza, że posiadanie oryginału dokumentu jest niezbędne do uzyskania prawa własności towaru. Gwarantuje to, że towar trafi do właściwego właściciela i zapobiega oszustwom lub błędnemu przekierowaniu.
Innym niezwykle istotnym dokumentem w handlu międzynarodowym jest faktura celna. Ten dokument zawiera szczegółowy opis wysyłanych towarów, w tym ich wartość, pochodzenie i klasyfikację taryfową. Organy celne wykorzystują te informacje do naliczania ceł przywozowych i innych opłat, zapewniając, że rządy otrzymują należne im przychody z handlu międzynarodowego. Faktura celna odgrywa kluczową rolę w ułatwianiu handlu, zapewniając przejrzystość i spójność w wycenie towarów. Dokładne i szczegółowe faktury przyspieszają proces odprawy celnej, skracając czas i koszty dla przedsiębiorstw. W zawiłym tańcu globalnego handlu dokumenty to nie tylko biurokratyczne formalności, to gwarancja uczciwości i przejrzystości. Umożliwiają firmom prowadzenie działalności handlowej na arenie międzynarodowej z przekonaniem, że ich transakcje są chronione systemem wiążących umów. List przewozowy i faktura celna wraz z innymi niezbędnymi dokumentami handlowymi stanowią kręgosłup tego systemu. Są nieśpiewanymi bohaterami globalizacji, ułatwiając płynny przepływ dóbr i usług pomiędzy granicami, a ostatecznie przyczyniając się do wzrostu gospodarczego i dobrobytu na całym świecie.